Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Sebax, witam was w Kotach Ninja. W jednej lepszej produkcji na tę konsolę NES. To jest jedna z moich pierwszych przygodówek do Pegasusa. Gra wydana przez Tecmo w 1991 roku i wcielimy się w jakiegoś kota ninja. Gra jest fabularna. Przechodzi się jakieś plansze typu platforma przygodowa. Na końcu zawsze jest boss. Tu mamy przedstawienie, jakich kotów możemy używać. Tu taki będzie, że rozbijał kamień. Ten może się przebijać przez jakieś ziemię czy coś takiego. Ten był od latania, ten potrafi pływać. I mój player musi ciężko pracować na to, żeby wygrać. Pierwszy level. Jakaś kaczka alienowa. No i mamy przedstawienie naszego City Edoropolis. Jest rajem. Nie wątpię, ale pewnie pewnego dnia zdarzyło się trzęsienie ziemi, jakiś wybuch. Przyszedł alien do miasta, więc czas go pokonać. No już pierwsze wkurzenie, zryw narodowy będzie przeciwko kaczce. Będę starał się wam pokazywać bodajże chyba dwa levele. I tu mamy właśnie przedstawienie, kim możemy na początku grać. Mamy Yataro podstawowa, mamy Sukashi i Puru Purun, jedyna kocica w tej grze. Zagramy sobie najpierw Yataro. I co my tu mamy? Skok. Mamy swój samurajski miecz. Życia. To są te serduszka. Nawiązanie do 9 żyć kota. Tu akurat będziemy mieć 10 jakby. I trochę tego, producenci tego nie przemyśleli. No i zobaczmy, tu już jakieś małe przeszkadzajki na jednego strzała. Nie ma co. Jak się cofniemy, no to właśnie odradzają się te właśnie. Dwa razy naciśniemy w którymś kierunku, mamy bieg.
I no. I zobaczcie, za trącnięcie przeciwnika tracimy połowę. Tutaj mieliśmy takiego węża, który nam zmienia tajną broń. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu mamy takie trzy jakby plemniki. Strzałka w górę i atak, i wypuszcza takie trzy kule. Mogę wam wcześniej jeszcze pokazać coś, ale to była zwykła gwiazdka samurajska, więc widzicie, tu nie ma przejścia, ale jak wam mówiłem wcześniej, mamy do dyspozycji kilka kotów. Więc włączamy pauzę i mamy Kotona, Rikinoshin, Mietol, <laughs> Mietol jest najlepszy, Nekę. Jak mówiłem, ten jest od rozwalenia takich skał. No to bierzemy go. Widzicie, on też ma takie plemniczki. No i atak. I rozwala nam. O, jeszcze. No, teraz. Tego na dole gościa za 3 razy pasuje bić. Ja wolę sobie zmienić na Yataro z powrotem. Pięknie. Jakieś kotki. Znaczy, to jest na 3 strzały. I kolejna samouczek. Zmieniamy na Gotona. On się nam się przedrze przez to. Pięknie kopie. A jako tajną broń ma jakiś dysk. Zebraliśmy serduszko i mamy zregenerowane życie. I lecimy z powrotem na górę. Tego zabijemy i w górę. No i pięknie. Tu mam na górze znowu zmianę. Spróbuję tam skoczyć, tylko pięknie. Ale zmienimy na Yataro. Tu mamy jakby nas, czy jakby to powiedzieć, to się nazywa jakoś fachowo. Stamina, o. Stamina do biegu. Czy jest stamina do biegu? Nie, to nie, to jest do biegu. No. Chciałem jakoś wykonać. O, nie widziałem, że on stąd spadnie, dobra. Zmieniamy z powrotem na Rikinoshi, przebije się nam i zmienimy od razu na Nekkę, który umie pływać. I tu mamy staminę. Stamina jest od tajnego ataku. Widzicie? A.
A, jednak siłę to też daje. Dobra. Zmienimy z powrotem na Yataro. Góra. Tu mam panów policjantów, którzy wybuchają po paru sekundach. Jakieś dzbany. A nie ma co. Uciekajmy. I mamy pierwszego bossa. Alien atakuje. Trzeba go zabić. O, jakiś pan Gonzo przyleciał. No, czasem są jakieś humorystyczne akcje. Gonzo mówi, że ma papiera 1. Papier? Ta kaczka to papier? Papier! Może. Tak po francusku. No i rozpoczynamy walkę z bossem. Jakieś spotki. Widzę, że on dużo nic z nimi nie robi, więc trzeba skakać na niego. No i koniec. Łatwy, prosty i przyjemny boss do pokonania. Bardzo łatwo poszło. No, Gonzo mówi, że to nas nie ostatnie spotkanie. No i we have won. Wygraliśmy. No i tu jest główny boss, co zleca, który chce zniszczyć nasze miasto. I co mamy? O, chyba się wkurzył. <laughs> O, skacz. Aha. <laughs> No i wytrąbił mu. <laughs> Pucha! No i mamy następne przedstawienie. By the will of Neck. We protect Edoropolis. Czyli musimy obronić tam swoje miasto. O, musimy odkryć sekret. No dobra. No i mamy do wyboru na razie 3 plansze. Oczywiście będziemy grali po kolei. Więc runda druga. Level drugi. No i widzę, że nasz angielski już poszedł się rypać, więc będę musiał improwizować w komentarzach. O, mamy tu jakieś doki. A w dokach są rybacy. No, tu nasz kotek przedstawiający się, jakby leciał. No, wyprostowany. W Dragon Ballu to chociaż był poziomo. Może rolki ma. A co tu się dzieje? Gwałty pewnie jakieś. O, ale się rypią tam, widzicie. Pani Robot i Gonzo.
To oni się tam stukają, tak. <laughs> No. Chodź do mnie. Zaproszę cię na Backstreet Boysa. Nie no, nie chciałem Backstreet Boysów, ja chcę Justina Biebera. Oj, chyba się nie spodobał pomysł na Backstreet Boysów, woli Biebera. <laughs> Jak to woli Biebera? Nie lubię Biebera. Czas. Wolę Backstreet Boysów. Trzeba zapierdolić Biebera. Weźmiemy Sukasiego tym razem. O, tym jakąś parasolkę. <laughs> Boom, boom, boom. Serducho niepotrzebne. Nie będę schodził po drabinie. Jestem lamerem. Myślę, że ten pewnie ze 3 razy. Papuga. Uniknąłem nutki. No, coś z Bieberem może być. Jakaś tam muzyka jest. Co my tu mamy? Jeszcze niżej. Zmienimy sobie na nekę. No jakieś... Jeszcze niżej mogę iść. O, bąbelki. W sumie po to zszedłem, żeby tylko wziąć serducho. O kurde. Hopsa, hopsa. Hopsa. Trochę plansza taka w stylu Mario. Dobra. Ten hopsa sasa robi. Weźmy sobie to. Boom. Boom. <laughs> Zmienimy na Sukashiego. Ten z parasolką będzie lepszy. O, fajne. Największą ilość wrogów będzie tam dobra. Tylko żeby sobie tego nie zmienić. Ale nie będę zmieniał. Tego sobie chciałbym przeskoczyć. Aj, pięknie. Szybko do bossa. No i mamy. Krótkie jest na początku tej plansza. I mamy kolejne spotkanie z bossem. Tym razem to pewnie będzie ta mini, mały robocik. O. Smutny jest, bo Backstreet Boysi nie zagrają dzisiaj. <laughs> Tylko jakiś Bieber. No ale my, jako koty ninja, nie pozwolimy na to. I zagrają Backstreet Boysi.
Jestem fanem lat 90., więc wolę lata 90. niż gówno Bibera. Co ja się tak uparłem z tym Biberem? Dobra. Teraz by chciał, żeby boysi zagrali. <laughs> Dobra. Gdzie ona jest? O, jako ryba. Robot. Eee. A? Uderzyła mnie. No, nie będzie tu nisko. O, teraz. Je. Po uderzeniu ona cofa się, fajnie. Oj, nie trafiłem. Kurde, mam tylko trzy serduszka. Halo. Pięknie. Pięknie. A, nie mam staminy. Kurde. Błąd za błędem. Pięknie. Ile razy już muszę walnąć? Koniec. Pani ryba. Kończymy. No, jeszcze raz. Koniec. Po pani rybie. No. We have won. Dim, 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 dim. I chyba się znowu się wkurzy. Wiedziałem. No i co? Kolejny wpierdol dostanie Gonzo. Nie żałuj mu. Dystrybucjów też nie będzie. <laughs> No i tu coś, że doki się odblokowały, coś tam, coś tam, ble, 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 szmery, bajery, miał, miał. Yin yang. Tak, musimy dalej dążyć do tego sekretu. Tak, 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 wiem, wiem. Dobra. Na tym skończymy odcinek poglądowy. Potem kolejne dwa levele. Czekajcie na kolejny odcinek z Kotów Ninja. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć!